Reprezentuję ANSWEAR, tak jak zostało powiedziane. Mam nadzieję, że większość z Was zna. No, jednozdaniowo to taki multibrandowy sklep z fajnymi ubraniami, obuwiem, akcesoriami. Ja nie jestem specjalistą od email marketingu. Ja jestem człowiekiem, który jest odpowiedzialny za robienie biznesu, za, za, za handel, e-handel, a tak naprawdę email marketing jest jakąś tam jedną z małych części składowych, e, którą się zajmuję. Natomiast to chciałem pokazać e, nie cały email marketing, który robi ANSWEAR, e, tylko ten wycinek, który dotyczy komunikacji z naszą bazą newsletterową. My nie jesteśmy przesadnie innowacyjni, jeśli chodzi o email marketing. Na pewno jesteśmy znacznie bardziej innowacyjni niż większość e-commerce'ów w Polsce, czyli jesteśmy gdzieś na takim etapie przy założeniu, że email marketing jeden zero to jest wysyłka tych samych newsletterów do wszystkich osób, które jest w bazie. A na dzień dzisiejszy założyłem, że email marketing dwa zero to sto różnych newsletterów wysłanych do stu różnych subskrybentów naszej bazy, to my jesteśmy gdzieś w połowie drogi. Na pewno jesteśmy otwarci na, na testy, na nowe rozwiązania i od czasu do czasu, jak nam się coś spodoba, to to po prostu wprowadzamy i testujemy. Słowo o naszej bazie. Nasza baza to w tym momencie, to nie jakiś wielki sekret, około trzystu tysięcy leadów. Na pewno ta baza jest posegmentowana, to mogę powiedzieć. No oczywiście takim między innymi jednym z głównych segmentów jest źródło pozyskania tej bazy, natomiast segmentujemy też według różnych zachowań konsumenckich, według tego, co ktoś kupował, jak często kupował, albo czy w ogóle kupował, jak często nas odwiedza, jak często klika w ten email marketing. To jest bardzo istotne, to ktoś powiedział dzisiaj, a, a, a ja podkreślę, że ogromnie ważna jest analityka wszystkich działań. Mieliśmy właściwie no, pewnie kilkadziesiąt dyskusji w ramach firmy dotyczących tego, jak często wysyłać newslettery, kiedy je wysyłać, w jakich godzinach je wysyłać, w jakie dni i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często te rozmowy nie kończyły się żadnymi konkretnymi em, pomysłami i tak naprawdę ostatecznie oddaliśmy głos naszym subskrybentom i tak naprawdę zaczęliśmy w ostatnich miesiącach mocno testować różne dni wysyłki newsletterów, różne godziny wysyłki newsletterów. Mocno zastanawialiśmy się, czy trzeci newsletter w tygodniu, który wysyłamy, bo jesteśmy mocnymi spamerami, wysyłamy aż trzy newslettery w tygodniu, e, czy ten trzeci weekendowy powinien być w sobotę czy w niedzielę. No i tak naprawdę robiliśmy ostatecznie testy i nasi konsumenci powiedzieli, e, wysyłajcie to w niedzielę, raczej nie w sobotę, no więc ostatecznie zmieniliśmy na niedzielę. Takie same e, doświadczenia mamy z godziną wysyłki newsletterów. Kiedyś wysłaliśmy w nocy, w tym momencie z testów wyszło nam, że e, najlepsze e, parametry mają newslettery wysyłane gdzieś w godzinach takich dziesiąta, jedenasta, dwunasta. To po prostu mówią nasi, e, nasi subskrybenci, wtedy najchętniej klikają, otwierają. Taką podstawą, jeśli chodzi o nasz newsletter, jest podział na płcie, czyli tak naprawdę już przy zapisywaniu do newslettera pytamy o to, czy klienci chcieliby otrzymać newslettery kobiece czy męskie. One są czasem bardzo podobne, one są skonstruowane na podobnej zasadzie, podobne rzeczy komunikujemy. Tutaj przykład z naszych newsletterów, jakieś tam marki obuwnicze i porady stylisty, jakieś fajne produkty, które nasz stylista wybrał.
Podobne rzeczy dajemy w tym samym newsletterze dla kobiet i mężczyzn, tylko po prostu kobietom pokazujemy asortyment męski, a, a, a damski, a mężczyznom męski. To może przejęzyczenie jest mm, całkiem istotne z tego powodu, że gdzieś jednak wychodzi nam w badaniach, że od czasu do czasu mężczyźni kupują coś dla swoich kobiet, a zdecydowanie częściej kobiety kupują coś dla swoich mężczyzn i z tego powodu od czasu do czasu miksujemy te treści i na przykład kobietom pokazujemy jakiś męski asortyment, natomiast generalnie trzymamy się tej segmentacji według płci. Wprowadziliśmy parę miesięcy temu personalizację w tytule po, po imieniu. Oczywiście zwracamy się w wołaczu, czyli odmieniamy i, imiona. Tak jak mówię, to nie są jakieś strasznie innowacyjne rzeczy. Po prostu e, to są rzeczy, które testujemy i jak nam się sprawdzają, to je zostawiamy. Kolejna rzecz, też od paru tygodni wprowadziliśmy wszelkiego rodzaju takie symbole. Powiem tak, te rzeczy, obie rzeczy zwiększają delikatnie open rate'y. To nie jest żadna rewolucja. Delikatnie open rate'y są większe, natomiast e, wydaje mi się, że te rzeczy zaczynają być standardem i mogą przestać za jakiś czas działać. Czyli e, nie zdziwię się, jeżeli za parę tygodni czy za parę miesięcy na przykład z takich symboli zrezygnujemy, bo bardziej się będziemy wyróżniać, jeśli w ogóle ich nie będziemy dawać, bo wszyscy to będą robić. No więc nie ma sensu zawsze robić tego, co, co robią wszyscy. Można potestować, chwilowo nam się sprawdza, używamy. Za trzy miesiące przestanie to mieć znaczenie, czy coś takiego robimy, czy nie, zrezygnujemy. Parę słów o takich akcjach, które coraz częściej robimy. Akcja segmentacja, aktywizacja. E, dzielimy sobie naszą bazę w zależności od historii zakupowych i różnym osobom z różną historią zakupową wysyłamy tak naprawdę różne treści newsletterów, natomiast celem głównym jest aktywizacja osób, które po pierwsze być może nigdy czegoś nie kupowały albo kupowały kiedyś regularnie, ale w pewnym momencie przestały kupować. No i to przykłady takich newsletterów. Mamy prezent specjalnie dla ciebie, minus dwadzieścia procent na twoje pierwsze zakupy, albo dla takich, którzy kiedyś kupowali, a później przestali. Dawno cię u nas nie było, stęskniliśmy się i mamy dla ciebie prezent. To przykład podobnych akcji aktywizujących, właściwie chyba sprzed tygodnia czy sprzed dwóch tygodni. Jednym bez zakupów wysyłamy informację, chcielibyśmy się z tobą zaprzyjaźnić, dlatego przygotowaliśmy dla ciebie specjalny prezent, odśwież szafę na wiosnę, odwiedź nas i tak dalej, i tak dalej. A tym, którzy na przykład przestali u nas kupować, wysyłamy no, mailing tutaj o treści, chcielibyśmy tylko napisać, że bardzo za tobą tęsknimy i tak dalej. I tak. No to jeszcze jakieś takie przykłady archiwalnych maili. Wiemy, że nas podglądasz, czas na bliższe relacje. Ktoś nas podglądał, czyli jest od jakiegoś czasu naszym subskrybentem. Klikał nawet, oglądał te rzeczy, ale nigdy nic nie kupił. No więc tak naprawdę taki przykład newslettera wysłanych do, do takiej, do takiej bazy. To wszystko ma oczywiście swoje plusy i minusy. Jakie są plusy? No, plusy są takie, że taka tura mailingów aktywizujących zwiększa nam sprzedaż, czyli tak naprawdę w porównaniu ze standardową wysyłką newslettera sprzedaż mamy większą, jakby różnie, pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, czasem nawet więcej procent, więc można powiedzieć, że zdecydowanie na takiej jednorazowej akcji zarabiamy. To właściwie nie zarabiamy, bo o tym zaraz, na pewno mamy większe przychody. Potrafimy mieć dużo aktywizacji, bo czasem mieliśmy już akcje, gdzie tysiąc osób, które nie kupowały u nas albo nigdy u nas nic nie kupiły, zaktywizowaliśmy podczas takiej jednorazowej akcji. No to są niewątpliwie plusy. Jesteśmy firmą handlową, to nam się po prostu opłaca. Natomiast kolejna kwestia jest taka, że tracimy na marży, to oczywiste. Dając zachęty w postaci rabatów dziesięcio-, piętnasto czy dwudziestoprocentowych, no tak naprawdę nasza marża spada do zdecydowanie mniej atrakcyjnych liczb. No i to jest pierwszy, pierwszy minus. Drugim minusem jest to, że tak naprawdę trochę przyzwyczajamy ludzi do kupowania z rabatami. My nie jesteśmy klubem zakupowym, który gdzieś stare kolekcje sprzed wielu lat wyprzedaje w cenach obniżonych do minus siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu procent. My jesteśmy sklepem, który głównie zarabia na sprzedawaniu nowości. Nowości sprzedaje się głównie w pierwszych cenach, przynajmniej takie jest założenie, więc tak naprawdę przyzwyczajenie klientów do kupowania z ciągłymi rabatami z naszego punktu widzenia nie jest zbytnio atrakcyjne. No więc tak musimy sobie to wyważyć, czy, czy nam się to opłaca robić, czy nie. Na razie nam się opłaca i dlatego to robimy. Jeszcze jakieś takie przykłady tego, co robimy dla różnych baz klientów, to są wszelkiego rodzaju ankiety. Od czasu do czasu pytamy naszych klientów, choćby właśnie dlatego o to, dlaczego nigdy u nas nie kupowali, albo dlaczego przestali kupować. No i to takie przykłady takich, takich, takich mailingów. Co cię powstrzymuje, pierwszego razu się nie zapomina, oczywiście dla tych, którzy nigdy u nas nic nie kupili, a od dłuższego czasu są w naszej bazie. No i kryje się pod tym landing page, gdzie tak naprawdę w dość krótki sposób pytamy, no, dlaczego ktoś u nas nigdy nie kupił, albo dlaczego kiedyś kupowałeś, a teraz przestałeś u nas kupować. Próbujemy w ten sposób upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli po pierwsze mamy fajny feedback ze strony naszych klientów, e, którzy nam mówią, nie kupuję, bo coś tam, a my to zawsze bierzemy pod uwagę, więc to jest dla nas naprawdę niezwykle istotna rzecz. Potrafimy mieć czasem nawet do, do kilkunastu tysięcy zwrotów, e, takich wypełnionych ankiet, więc tu nie mówimy o później e, wyciąganiu wniosków na bazie stu czy dwustu ankiet, tylko na bazie tysiąc, tysięcy ankiet. To jest naprawdę dla nas istotne. A druga rzecz jest taka, że często za wypełnienie takich ankiet znowu dajemy jakąś zachętę. Za, e, dziękujemy, że wypełniłeś ankietę, w zamian dostajesz jakiś rabat na, na, na zakupy ważny przez powiedzmy kilka dni i w ten sposób aktywizujemy naszych sprzedawców, więc właściwie tak jak powiedziałem, e, równocześnie osiągamy dwa cele. Bawimy się również w marketing automation od paru miesięcy. E, no tak naprawdę wysyłamy, wysyłamy maile, które są już bardzo spersonalizowane, właściwie można powiedzieć w stu procentach, czyli składają się tylko i wyłącznie z ofert, które daną osobę mogą zainteresować, czyli znowu na podstawie historii, rzeczy oglądanych, kupowanych, wsadzanych do koszyka, wsadzanych do schowka, na podstawie marek, które cieszą się największym powodzeniem u danej osoby, czy na podstawie kategorii, które daną osobę interesują. E, wysyłamy już maile takie mocno, mocno sprofilowane. Oczywiście tu jeszcze daleka droga, żeby to zrobić w idealny sposób. Mamy co do tego pewne uwagi, mamy dziesiątki pomysłów na, na, na polepszenie tego marketing automation, no ale tak jak mówię, testujemy, uczymy się, poprawiamy i, i, i mam nadzieję, że to też za jakiś czas bardzo dobrze zacznie działać. Jeszcze taka, taka nowość, to jest właściwie nowość z tego tygodnia. W tym tygodniu wprowadzamy mailingi urodzinowe. Tak jak powiedziałem, zbieramy takie dane jak data urodzenia, między innymi datę urodzenia podają nam członkowie naszego programu lojalnościowego ANSWEAR Clubu, czyli raz w roku każdy uczestnik ANSWEAR Clubu dostaje od nas coś specjalnego. Doładowujemy ich konto konkretną kasą, dajemy w tym momencie pięćdziesiąt złotych w ramach prezentu urodzinowego.